Przeziębiona kotka Tola. Lekcja odpoczynku. Daleko stąd, wśród zielonych pagórków, za rzeką, która leniwie płynęła przez pola i łąki, stał mały domek z czerwonym dachem i drewnianymi okiennicami. Jego ściany pokrywał bluszcz, który latem był soczyście zielony, a jesienią zamieniał się w czerwono-złoty płaszcz. W tym domku mieszkała babcia Zosia i jej ukochana wnuczka, kotka Tola. Tola była małą, puszystą kotką o śnieżno-białym futerku, które lśniło w słońcu niczym świeżo spadły śnieg. Miała wielkie, piękne oczka, które błyszczały jak dwa małe szmaragdy oraz różowy nosek, który drgał za każdym razem, gdy wąchała coś nowego. Była bardzo ciekawska i pełna energii. Nigdy nie mogła usiedzieć w jednym miejscu. Kiedy tylko mogła, biegała po ogrodzie, skakała po płotkach, wspinała się na drzewa i ścigała się z wiatrem. Tego dnia jesień pokazała swoje kapryśne oblicze. Rankiem słońce jeszcze leniwie przebijało się przez chmury, ale z każdą godziną niebo stawało się coraz bardziej szare. Wiatr szarpał gałęziami drzew, zrywając z nich złociste liście, które wirowały w powietrzu jak małe motyle. Babcia Zosia spojrzała przez okno i pokręciła głową. Tolu, ubierz szaliczek! Zawołała. Jesień jest zdradliwa, wiatr dziś jest wyjątkowo chłodny. Ale kotka tylko zamachała łapką i roześmiała się dźwięcznym kocim głosikiem. Babciu, koty nie chorują! I już jej nie było. Pobiegła dalej za spadającymi liśćmi, skacząc przez kałuże. W pewnym momencie poczuła pierwsze krople deszczu na swoim puchatym futerku, ale wcale się tym nie przejęła. Przecież to tylko kilka kropel. Tola była tak zajęta zabawą, że nie zauważyła, kiedy zrobiło się naprawdę zimno. Wiatr stawał się coraz mocniejszy, a deszcz już nie był tylko małymi kropelkami, ale zimnym, przenikliwym strumieniem. W końcu, kiedy zmęczenie zaczęło dawać się we znaki, kotka pobiegła z powrotem do domku. Jej futerko było mokre, a łapki lodowate. Tego wieczoru, kiedy już zwinięta w kłębek leżała na swoim ulubionym fotelu przy kominku, nagle poczuła, że coś jest nie tak. A psik! Kichnęła tak głośno, że aż podskoczyła. Tola obudziła się w środku nocy, czując się zupełnie inaczej niż zwykle. Było jej gorąco, ale jednocześnie miała dreszcze. Jej nosek był zatkany, a gardło bardzo bolało. Spróbowała wstać, ale zaraz zakręciło jej się w głowie. Babciu? Zamiauczała cicho. Babcia natychmiast przyszła i położyła ciepłą łapkę na jej czułku. Ojej, masz gorączkę, kochanie. Teraz musisz odpoczywać, moja drobinko. Tola westchnęła. Ale ja nie chcę leżeć. To takie nudne. Babcia uśmiechnęła się ciepło i otuliła ją puszystym, pachnącym lawendą kocykiem.
Kotka wtuliła się w kocyk, czując jego ciepło. Zamknęła oczy i nagle usłyszała cichy, ciepły głos. Och, Tolu, Tolu, wiesz, że kotki też mogą chorować? Kotka aż otworzyła oczy ze zdumienia. Kto to mówi? To ja, twój kocyk. Jak to możliwe, że kocyk mówi? Zapytała zdziwiona kotka. Och, moja droga, jestem magicznym kocykiem. Otulam chorych, szepczę im mądre rzeczy i pomagam im zdrowieć. Kotka zmrużyła oczy. A co mi poradzisz? Kocyk zamruczał cicho, jakby się zastanawiał, po czym powiedział. Po pierwsze, odpoczynek to najlepsze lekarstwo. Twoje ciałko jest teraz zmęczone i potrzebuje siły, żeby się wyleczyć. Tola westchnęła. Ale to takie nudne. Nie myśl o tym jako o nudzie. To czas, w którym twój organizm walczy z chorobą, a ty musisz mu pomóc. Kotka niechętnie skinęła głową. A co jeszcze mi doradzisz? Po drugie, picie ciepłych napojów pomaga złagodzić ból gardła. Babcia wie, co robi, podając ci herbatkę. Tola powąchała napój. Pachniał miodem i cytryną. Spróbowała łyczka i nagle zrobiło jej się cieplej. Rzeczywiście, smakuje dobrze. I jeszcze jedna rzecz. Wiesz, jak ważne jest, by nie zarażać innych? Kotka uniosła uszka. Jak to? Kiedy jesteś chora, twoje kichnięcia mogą przenosić zarazki. Dlatego warto zakrywać pyszczek łapką albo chusteczką. Tola zamrugała oczkami. Ojej, nigdy o tym nie myślałam. Kocyk uśmiechnął się cicho. Teraz już wiesz. A teraz odpoczywaj, a ja będę cię ogrzewać. Przez następne dni Tola pilnie słuchała mądrych rad swojego kocyka. Zamiast biegać po ogrodzie jak zwykle, starała się odpoczywać, choć było to dla niej trudne. W ciągu pierwszych dni leżenia w łóżku, kotka spędzała czas na różnych przyjemnych zajęciach. Często brała do łapek swoje ulubione zabawki i bawiła się nimi w łóżku. Czasem Tola wylegiwała się na pleckach z wyciągniętymi łapkami, a babcia siadała obok niej, czytając jej książeczki. Tola uwielbiała książki, zwłaszcza te o odważnych kotkach i ich niesamowitych przygodach. Kiedy babcia czytała, kotka leżała cicho, a jej oczka świeciły jak małe gwiazdy, chłonąc każdą opowieść. Po każdej bajce zadawała babci mnóstwo pytań. A co się stało potem? Czy ta kotka była szczęśliwa? A jak myślisz, co bym zrobiła w tej sytuacji? Babcia zawsze odpowiadała z uśmiechem, a Tola była szczęśliwa. Po kilku dniach Tola zaczynała zauważać, że czuje się coraz lepiej. Rano, kiedy otworzyła oczy, poczuła, że już gardełko tak nie boli, a gorączka zniknęła. Jej futerko zaczęło znowu lśnić, a oczy wróciły do swojego blasku. I chociaż wciąż czuła lekki niedosyt energii, już nie była zmęczona po kilku minutach zabawy.
Wiedziała, że wraca do zdrowia. Z dnia na dzień czuła, jak jej organizm nabiera mocy. Pewnego poranka obudziła się, przeciągnęła, jak tylko potrafią to robić kotki, i od razu poczuła, że chce wstać. Babciu, chyba już jestem zdrowa! Zawołała, ciesząc się na myśl, że wkrótce znowu pobiegnie po ogrodzie i skoczy na swoje ulubione drzewo. Babcia uśmiechnęła się ciepło, podchodząc do łóżka Toli. To wspaniale, kochanie, ale pamiętaj, że wciąż musisz być ostrożna. Zdrowienie to proces, a odpoczynek pomaga najszybciej wrócić do pełni sił. Tola pokiwała głową, a jej serduszko radowało się na myśl o powrocie do zabaw na świeżym powietrzu. I od tego dnia kotka już zawsze pamiętała o tym, by dbać o swoje zdrowie. Ubierała się ciepło, piła herbatki z miodem, odpoczywała, a jesienią i zimą zawsze miała przy sobie ciepły szalik. Odkąd poznała magię odpoczynku i troski, czuła, że jest silniejsza i mądrzejsza. A jej serce pełne było radości, że miała babcię, która zawsze wiedziała, co jest najlepsze dla małej kotki. Morałem bajki jest to, że odpoczynek jest najważniejszym lekarstwem, które pomaga ciału wrócić do pełni sił. Pamiętaj, by ubierać się ciepło, szczególnie w chłodne dni, bo to chroni nas przed przeziębieniami. Ciepła herbatka, pełna miodu i troski, pomaga w walce z chorobą, a chwile odpoczynku pozwalają szybko wrócić do zdrowia. Ważne jest także, aby pamiętać o innych. Zakrywając buźkę, kiedy kichamy, dbamy o to, by nie zarażać tych, których kochamy. Zdrowie jest skarbem, o który warto dbać każdego dnia.